Bardzo dziękuję. Pan wiceprzewodniczący Tomasz Anioł, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu.
Swoje pociechy. Mam nadzieję, że Biuro Obsługi Placówek Oświatowych
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, tak właśnie w tym celu e, też była.
Edukacji Zdrowotnej. Z tego co wiem, są klasy, w których
No to, ja tutaj mówiłem, tutaj na tej sali dwudziestego dziewiątego od godziny piętnastej trzydzieści do szesnastej, a o szesnastej dyżur projektantów.
dwudziestego dziewiątego września.
dwudziestego dziewiątego września.
I drugi temat, jak już była mowa o edukacji zdrowotnej, mam pytanie, czy mamy dane, ile uczniów złożyło deklarację. Jeśli jest to duża skala, to moje pytanie, czy odbędzie się to kosztem zmniejszenia
Mieliby wtedy, gdyby taka inwestycja została podjęta, bo mieszkańcy
Organizowany przez Kościerski Dom Kultury wspólnie z Fundacją imienia księdza Jana Kaczkowskiego w ramach wydarzenia.